Powiadali, że coś w wodzie sprawia, że drzewa rosną i ożywają. Ożywają? Potrafią szeptać, rozmawiać ze sobą, a nawet się poruszać.
I'm starving.
Konam z głodu.
We ain't had nothing but maggoty bread for three stinking days.
Trzy parszywe dni o cuchnącym chlebie. Właśnie, nie możemy jeść mięsa? A oni są świeżutcy. Nie są do jedzenia.
What about their legs?
A nogi nie są im potrzebne.
They don't need Oh, they look tasty.
Smakowite. Precz ścierwa. Tylko jeden kęs. Mięso wraca do jadłospisu. Pipin? Pryskamy. Śmiało. Wołajcie pomocy. Kwicz. Nikt was teraz nie ocali.
The red sun rises.
Wschodzi czerwone słońce.
Blood has been spilled.
Tej nocy przelano krew. Jeźdźcy Rohanu. Co nowego w Marchii?
What business does an elf, a man, and a dwarf have in
Co sprowadza elfa, człowieka i krasnoluda do Riddermarki?
Speak quickly.
Gadać prędko.
Give me your name, Horsemaster, and I shall give you mine.
Podaj swoje imię, a poznasz moje.
I would cut off your head.
Uciąłbym ci łeb, krasnoludzie, gdyby choć trochę wystawał spośród traw.
Stood a little higher.
You would die before your sword fell.
Nie zdążyłbyś zadać ciosu.
I am Aragorn, son of Arathorn.
Jestem Aragorn, syn Arathorna, a to Gimli, syn Gloina i Legolas z Leśnego Królestwa, sojusznicy Rohanu i króla Theodena.
Gimli, son of Gloin, Legolas of the Woodland Realm. We are friends of Rohan, and of Theoden, your king. Theoden no longer recognizes,
Theoden nie odróżnia sojusznika od wroga, nawet w rodzinie.
not even his own kin. Saruman has poisoned the mind of the king and lordship over his lands.
Saruman zatruł mu umysł i zawładnął krajem.
My company remains loyal to Rohan, and for that we are banished.
Mój oddział pozostał wierny Rohanowi i za to nas wygnano.
The White Wizard.
Biały czarodziej jest przebiegły.
He walks here and there as an old man hooded and cloaked, and everywhere his spies.
Zjawia się tu i tam pod postacią starca w kapturze. Jego szpiedzy drwią sobie z naszych sideł.
We are no spies.
Nie jesteśmy szpiegami.
We track a party of Uruk-hai
Jedziemy na zachód za Uruk-hai.
They've taken two of our
Pojmali dwóch naszych druhów.
The Uruks are destroyed.
Wyrżnęliśmy ich w nocy.
But there were two hobbits.
Byli z nimi dwaj hobici?
Two hobbits with them! They would be small, only children to you.
Nieduzi. Wydaliby się wam dziećmi.
We left none alive.
Nikogo nie oszczędziliśmy.
We piled the carcasses.
Spaliliśmy truchła na stosie. Zabici?
Uh, sorry.
Żałuję.
Hasufel, Arod!
Hasufel, Arod?
May these horses
Oby spotkał was lepszy los niż ich poprzednich właścicieli.
Farewell.
Żegnajcie.
Look for your friends, but do not trust the hope.
Szukajcie druhów, lecz nie zawierzajcie nadziei.
It has forsaken this.
Opuściła tę krainę.
We ride north!
Jedziemy na północ.
Wy, którzy dryblujecie i którzy komentujecie, którzy główkujecie i grzejecie łapę, którzy wykopujecie i wchodzicie wślizgiem.